Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wkrótce Wielki Post w naszej parafii w dniach od 26 do 28 lutego odbędą się rekolekcje wielkopostne. W tym roku będzie je prowadził świecki człowiek, pan Witek Wilk. Prywatnie mąż, ojciec i dziadek, z zawodu perkusista, muzyk, ale z zamiłowania i upodobania ewangelizator, który jeździ po parafiach i od ponad 25 latach opowiada o Jezusie, o kerygmacie, krótko mówiąc głosi Ewangelię. Był już w bardzo wielu miejscach Polski, także głosił Ewangelię w wielu krajach na całym świecie i właśnie w tych dniach będzie gościł w naszej parafii. Oprócz rekolekcji parafialnych wygłosi również rekolekcje dla młodzieży szkół średnich. Chciałbym bardzo serdecznie zaprosić do uczestnictwa w tych rekolekcjach, do otwarcia swojego serca na Ewangelię głoszoną przez pana Witka Wilka. W ramach rekolekcji chciałbym również zaprosić na pasję, która zostanie u nas wystawiona w naszym kościele w niedzielę 26 lutego o godzinie 18. Po niej zostanie odprawiona msza święta. Pasja ta będzie wyjątkowa, gdyż będzie oparta na trzech instrumentach, a właściwie na trzech rzeczach. Będzie oparta o gitarę, perkusję i piasek. Instrumenty oczywiście będą słyszane przez nas, natomiast piasek, który będzie ilustrował poszczególne fragmenty Męki Pańskiej, będziemy mogli oglądać na telebimie. Będzie to niepowtarzalne przeżycie. We wszystkich miejscach, gdzie pasja ta była wystawiana, cieszyła się ona wielką popularnością. No i uczestnicy zawsze podkreślali bardzo ten moment przeżyciowy. Zapraszam bardzo serdecznie do wspólnej modlitwy.
Wiesz, co ciekawego dzieje się w Twojej okolicy, parafii, kościele? Powiedz o tym innym. Napisz na info@DOM JÓZEFA TV. Przyjedziemy, nagramy zaproszenie i opublikujemy w naszych mediach. Informator. Co, gdzie, kiedy. Teraz wiemy, gdzie jedziemy.